Witam Was wszystkich, zapraszam na następny odcinek. Dzisiaj jesteśmy w Trinidad. Ponownie, po raz setny chyba już, w tych koloniach niemieckich na południu kraju. I <clears throat> wiele razy mnie pytaliście się, czy mógłbym nagrać jakiś film z kimś o jego wrażeniach z Paragwaju, co te osoby myślą, jak one widzą Paragwaj. No niestety nie chcą osoby się pokazywać na YouTubie, ale mam głos nagrany i dziękuję Tomkowi, że tylko to też zrobił. Odpowiedział mi na kilka pytań i żeśmy nagrali jakiś taki malutki film, ale ten film też trzeba było pociąć, bo to nie jest tak prosto mówić do tej kamery. Jest to też coś takiego, na co dla mnie jest to też coś takiego, co na początku mi sprawiało problem mówić do aparatu czy mówić do kamery. A jeżeli poprosimy kogoś, żeby powiedział nam, co myśli o Paragwaju tak znienacka, to niestety wpada w mentalny poślizg i nie jest w stanie to powiedzieć do telefonu. Spróbujcie sobie sami nagrać jakiś film tak dla próby i zobaczycie, jaka to jest różnica, jak się coś mówi, tak po prostu rozmawia z ludźmi albo próbuje się nagrać jakiś film i na przykład też porównajcie sobie, jak wyglądają filmy na przykład Dawida Fazowskiego, te pierwsze, jak pojechał pić wódkę z pingwinami, a te ostatnie. To też jest w sposobu bycia, jak się to robi, jak się mówi, to są światy pomiędzy i dokładnie w moich filmach jest tak samo. Zapraszam po czołówce do oglądania.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada.
Czas wracać do domu po ponad 2 tygodniach upalnego pobytu w Paragwaju i jeszcze.
No dobra, ale chcesz znowu wrócić, no to powiedz, czy ci się podobało, czy się nie podobało, czy jakie było co dobrego, co było złego, jakie było pierwsze wrażenie.
Czekaj. Nie. Dobra. Po 2 tygodniach upalnych w Paragwaju czas wracać do domu, do rodziny i na pewno warto jest wrócić do Paragwaju jeszcze, bo pozostaje niedosyt. To jest za krótko, żeby wszystko pozwiedzać.
Także na pewno jeszcze tutaj wrócę. A teraz pozdrawiam wszystkich, co oglądają kanał Tomka. Pozdrawiam mamę, pozdrawiam moją rodzinę i do zobaczenia w Paragwaju.
No i gitara.
No. Przyjechałem tutaj do Paragwaju trochę na wariata, spontanicznie. No i nie mogę powiedzieć, że żałuję, bo poznałem trochę Paragwaj. Raczej liznąłem Paragwaj. Ale trzeba się do tego lepiej przygotować. Trzeba przyjechać tu z dokumentami i działać.
A opowiedz jeszcze coś o Niemcach, bo myśmy, ty i ja mieszkaliśmy w Niemczech. Ja 33 lata wytrzymałem, ty jesteś dużo krócej. I jak ty to widzisz sytuację w Paragwaju za 5, za 10 lat? Jak widzisz sytuację w Polsce, w Niemczech, czy generalnie w Europie?
Ja widzę Paragwaj tylko w stronę rozwoju, ale w pozytywnym rozwoju, a Niemcy, Polskę, Europę no aktualnie jako niestabilne miejsce do mieszkania. Coraz więcej podatków, coraz więcej dojenia obywateli i coraz mniejsze szanse rozwijania się.
No tak, ale jeszcze zobacz, ta sytuacja z tą wojną. Cały czas Polska, Niemcy dolewają oliwy do ognia i to nie wiadomo, jak to będzie. Moim zdaniem jest to po prostu przez wyższe siły za wszelką cenę próbowanie wprowadzenie Polski do wojny z Rosją. Taka wojna USA przeciwko Rosji za pomocą Polski i Ukrainy. To jest moim zdaniem koszmar.
Tak, wojny dużo ludzi w ogóle nie przyjmuje, wiesz, do głowy, że to jest możliwe, ale nawet jeżeli jest tylko 1% szans, a nie można wykluczyć całkowicie tego konfliktu, no to już jest niebezpiecznie.
Tak.
Już jest niefajnie.
W Paragwaju można wszystko kupić, jeżeli ma się pieniądze, jest się tutaj naprawdę można żyć w jakimś takim luksusie. Wszystko takie z rzeczy, które są złe, nie wiem, złe ulice, połamane chodniki, to wszystko da się przeżyć, mając ciszę i spokój na duszy.
Majętni ludzie tutaj mogą żyć lepiej, myślę, że nawet jak w Europie i do tego jeszcze mają świetną pogodę praktycznie cały rok. A rzeczywiście no, ten podział klas jest, no to wszędzie jest, tu jest rozjechane te bogactwo i bieda, ale da się też bardzo fajnie, da się zjeść, tutaj jadłem steka za 50 euro i jadłem też fajne mięso w środku skrzyżowania, można powiedzieć, ale naprawdę świetne jedzenie za 1 euro czy za 1 euro 20 i mi bardzo też smakowało.
Znaczy, no wiesz, ceny w stolicy są wyższe, ale jeżeli pojedziesz gdzieś dalej, to naprawdę można bardzo dobrze się najeść za 5-6 euro w jakimś takim lepszym lokalu. No ale to tak jak wszędzie można, wiesz, i mięso zjeść i za euro, i za 10, i za 100.
Tak,
Zależy gdzie i zależy od kogo. I się płaci w lokalu za atmosferę, nie tylko za mięso.
dokładnie, dokładnie.
Z rzeczy, które mi tutaj się ogromnie podobają, to jest właśnie to, że ma się taką wolność robienia wszystkiego, że tutaj nie ma czegoś takiego jak sanepid, ZUS-ów, że ktoś ci kładzie kłody pod nogi. Oczywiście jako biały też nie możesz robić wszystkiego, ale <clears throat> zwykły taki Paragwajec ma po prostu pomysł na jakiś biznes, idzie, rozstawia się ze swoim sprzętem na środku ulicy i jedzie z tym koksem, nie ma żadnego pitu, ZUS-u, VAT-u, cytu, co byś tylko tam nie chciał. I tak ten świat działa i tak to funkcjonuje, bo tutaj też się ludzie pytają, a co będzie, jak wprowadzą w Paragwaju waluty, kryptowaluty rządowe. Jeżeli dzisiaj tylko część społeczeństwa w Asuncion ma konto w banku, jak chcą to ogarnąć? Przede wszystkim to jest też inne społeczeństwo, które w inny sposób jest skonstruowane niż w Europie, bo tutaj masę ludzi ma nawet i 5, 6, 10 dzieci. Coś takiego, co w Polsce też kiedyś było, ale to dawno, dawno temu. I poprzez to, że nie ma tego ZUS-u, nie ma tej emerytury, to stosunek dzieci do rodziców jest inny i rodzice są na utrzymaniu dzieci. Ten stosunek to jest takie...
Tak, ja jeszcze właśnie chciałbym dodać, że tu w Paragwaju nie masz co bardzo liczyć na państwo, że ci pomoże, że ci coś da, ale też właśnie nie zabiera, nie rzuca ci kłód pod nogi i dlatego Paragwaj na pewno nie jest dla kogoś, kto Kto jest po prostu, liczy na jakiś socjal, na jakieś pomoce, no to wtedy jak ktoś chce żyć tak na minimum, no to może i dobry kierunek jest Niemcy, czy gdzieś tam, wiesz.
Irlandia.
Tak, dokładnie. Tam możesz liczyć na jakieś życie na minimum, jak komuś to wystarcza, na dojenie państwa, no to wtedy tak. A tu trzeba coś dać od siebie i wtedy można naprawdę fajnie żyć. Ponad jakieś tam minimum na pewno.
Tak, to jest też na przykład z takich rzeczy, że wymyślanie czegoś takiego, że w Europie nie można jakichś zwierząt hodować, że nie wolno swojej świni zabijać, trzeba mieć pozwolenie na zabicie swojej świni, kur nie można od jakiejś ilości prowadzić. To jest koszmar. Tutaj czegoś takiego jakby zakaz podgrzewania basenów. Tutaj możesz mieć basen i sobie podgrzewać go do 100 stopni, jeżeli ci taka potrzeba zajdzie.
Tak.
Nie ma takich nakazy, ale słońce i tak, i tak ci basen podgrzeje i nie ma co.
Może, tak, dokładnie.
Właśnie ceny energii to jest niesamowite. 5-6 centów za kilowatogodzinę, czyli takie biznesy jak kopanie kryptowalut, czy na przykład jak serwery, które niesamowitą ilość energii zżerają, są tutaj jak najbardziej. Taki biznes na przykład serwerowy może serwery mogą stać fizycznie w Paragwaju, a biznes kręcić się na całym świecie. To jest niesamowite z takich rzeczy.
Tak, nie wiem, kto to właśnie nam opowiadał, że cena prądu za miesiąc to jest 10 euro przy takim oszczędzaniu, a jeżeli masz klimę włączoną w każdym pomieszczeniu, no to 50 euro na miesiąc.
No jeżeli ma się duży dom, można zapłacić i więcej, ale to też wszystko zależy od tego, jeżeli ma się, nie wiem, dwójkę, trójkę dzieci i w każdy...
Tak, ale to może 100.
No może 100, ale to 100 to trzeba już naprawdę umieć zużywać ten prąd, bo ja nigdy takiej sumy nie zapłaciłem, a taki normalny miesiąc to jest 10 dolarów na miesiąc.
No,
Jeżeli teraz jest styczeń i klimatyzacja chodzi przez dłuższy czas w domu, to być może, że to będzie 20-30, ale to też jest naprawdę szczyt tego.
tak jest.
My teraz zatrzymaliśmy się tutaj, strzelimy sobie po kawce albo jeszcze jakiegoś małego cosia zjemy i zaraz śmigamy na lotnisko.
Ja dziękuję jeszcze Ci, Tomek, za fajne przyjęcie mnie tutaj, ugoszczenie, a także no, wspólne grillowanie mieliśmy. Poznaliśmy też trochę fajnych ludzi razem. Też bym chciał pozdrowić tutaj, nie wiem, czy ciekaw jestem, czy oglądają.
Będą.
Chciałbym pozdrowić jeszcze tutaj właśnie, co poznałem, Arka z panią Krystyną, Damiana i Jolę, Pawła Pawła i Zosię.
Pawła i Barbarę.
Pawła i Barbarę z dziećmi. Także wszyscy bardzo fajni ludzie. I wiele innych też poznałem. Tutaj Przemka, poznałem też Tomka. Jednego czy drugiego. Wszystkich pozdrawiam.
No teraz na moment dzisiejszy jest czterech w Paragwaju tutaj, blisko.
No, proszę. Także zapraszamy wszystkich do Paragwaju, co chcą zobaczyć i poznać trochę inny świat. Jest to na pewno inny kraj i inny kontynent jak Europa.
No to do usłyszenia, do zobaczenia ponownie w następnym filmie albo w Paragwaju.
Mamove, che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve cada.